Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Far Cry na multiplayer. W poprzednim odcinku zauważyłem, że dobrze szło gościom z broni właśnie tej, czyli STG. Co to jest? Zajmowanie jaskini. Aha, bo to jest dominacja. Dobra, czyli przejmij punkt. W poprzednim odcinku dobrze szło tą bronią, czyli STG-90. I z tego co widzę, no, mały rozrzut. No myślę, że to może wypalić, naprawdę. Zajmujemy dziedziniec. Wow. No kucnij, co jest? Kucaj! Idioto. To dobra. Jest. No. Kurde, nie zdążyłem, dobra. Nieważne. Wow! Ej, no co jest? Ale mam jakieś lagi dziwne. Czy mi się klawiatura się zacina, czy co? To kucnąć nie mogę, to co? Kucnij. Teraz kucę. Tylko nie wtedy, co trzeba. Brawo. Dobra, jaskinię mamy naszą. Farma, dziedziniec przejmują nam, to trzeba ruszać. Dobra, dobra. Zabiję go. Nie wyszło. Nie umieraj, proszę, nie umieraj. To chyba jest bez sensu, nie ma sensu. Nie. Dobra, teraz mamy ten pakiet. Inaczej, tu się jakoś... No dobra, ciu. Mamy ten pakiet, sobie zmienimy na... Na Famasa. On strzela seriami, on się... O fuck. Nie zabiłem go? Nic nie widzę. Dobra, nasza jaskinia nie jest nasza, trzeba przejąć, to jest pewne. Jest. Zabójstwo szturmowe. Chwila.
Okej. Zasłonię zasłony, żebym lepiej widział w, powiedzmy, ciemnościach. Bardzo niefortunnie weszedłem do gry, powiedzmy. Dobra, FAMAS. Ja lubię tą broń. Lubię tą broń, ale ona jest dobra na współpracę. Dlaczego? Gdyż ona strzela seriami, a tutaj ona jest dobra tylko na bliskie, dalekie dystanse. Na bliskie niestety nie. Dobra. Biorę to. Ale tu kampi, ja nie mogę. Aha, on tu weszedł do jakiegoś działka. Spoko. No to mi nie wyszło. Dziedziniec farma. Boże. Nie mam szans. Ja. Dobra. Tam jest farma, dobra. Ale to zdupczyłem w tym momencie, chyba że go zabiję. To się... Wow. No ten drugi mnie zabił, nie? Zmienimy zestaw sprzętu. Na test. Dalej. STG jednak na razie sprawuje się całkiem dobrze. Idę na dziedziniec. Tylko nie wiem, po co tu weszłem tutaj do podziemi. Boże, ale to jest... Mówię, killnąłem? Mam 3 kile. Dobra. Dobra, on jest mój, on jest mój. On jest mój. Yeah, plery. Przejmuję to. Mam nadzieję. Dobra, jest. Widzę chyba, że tylko ja gram w tej drużynie. Szybko, szybko. Dawaj, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Podchodzić. Już, już.
Tam jest drugi. Yeah. Kurde, ale nas oblegają. A ja się tak staram. Buja!
Reloading!
O, pokaż to broń. Wow, o to będzie zarobista broń. O nie, ja chcę to mieć, to jest zarąbista broń. Ciekawe, czy ją mogę mieć. Muszę zobaczyć. Dobra, mam jedną. Długo, długo to nie przetrwa, to wiem na pewno. No. Ja nie wiem, czy mi pleców czasem jeszcze goś drugi nie robił. Dobra, nie, ja chcę umrzeć, bo muszę to szybko. Serio?
I'm reloading!
No nie! Zablokowałem się, fuck. Niestety przegramy to raczej. Myślę, że jeszcze coś zdążę ugrać. No i dalej wszystko nam zajęli. A co za patałachy, no. O, tam ktoś był. Dobra, ja lecę na farmę w takim razie. Wow, spadki FPS-ów, spadki FPS-ów, mocne.
Victory will be ours!
Przejmuj to. Ty to przejmuj. What the fuck, what the fuck, what the fuck, co to jest? Cokolwiek to było coś głupiego. Bardzo głupiego. Uuu, no gdzie... Jest, zabójstwo w defensywie, drugi. Chodź tu, gdzie lecisz?
No jeszcze tu mi wlazł, ja nie mogę. No to za patologia ze mną gra. Co za mam za team jakiś głupi, no. Co za patologia. Niech to szlak trafi. Idę na farmę. Niech się wszyscy pierdolą. Tum, turu, tum, tum. Muszę uważać. No jakaś trutka, fuck, ale żem to weszedł. Ja pierdzielę. Myślę sobie, jakiś dymek sobie, jakaś raca. Tutaj trutka. Jaki jestem koksu. Do jaskini, do jaskini. Go, go, do jaskini. Tędy do jaskini. Bum, buru, dun, dun. Coś mi plecy robi? Myślałem. Kurde, zabijcie mnie. Za nisko, za wysoko celowałem. Bardzo za wysoko celowałem. Do niego. Dobra, jestem blisko farmy. Już i tak przegrałem, no ale... Cóż, no ja się starałem. Zajmuj tą farmę szybko. No, wyłaź. No reanimuj go szybko. Teraz mnie. <laughs> No czasem trzeba się poświęcić, nie? Ale ich jest pięciu, nas jest trzy, nie. Jest po czterech, no ale nas... No to jest... Bucha, haha. Ale mi banie załatwił. Zabij go, proszę cię, zabij go. Reanimuj mnie, szybko. Dobrze. O, chyba to słyszeliście. Przyszła mi wiadomość. Na pocztę, okej. Dobra, dobrze, dobrze nam idzie teraz. Teraz trzeba dziedziniec zająć szybko. Ja będę bronił, tak. Tu sobie wejdę.
Seria zabójstw. No przejmujemy dziedziniec, tak. Coraz bardziej mi się to podoba. Tylko farmę nam przejęli znowu. Fuck. Dobra, reanimacja, proszę, ktoś mnie reanimuje. Dajesz gościu, dasz radę, dasz radę, nie da rady. Nie ma co. Lecimy do jaskini. Tylko tu ciula widzę, szczerze. Zajmuj to szybko. No zajmuj szybko, fast, fast. My się nie damy tak łatwo. Dobra, nasza. Bomba beczkowa gotowa. Ja jeszcze muszę ogarnąć w ogóle Far Cry'a, bo ja nie ogarniam, co to za beczki jakieś tam inne. Dobra, idziemy na dziedziniec teraz. Trzeba zająć dziedziniec od nowa. No, co ja robię? Tum, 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 tum. Może zrobimy im plecy jakby co. To jest fajnie, jest to w Far Cry dwójce, że trójce, na multi, że można full bieganie mieć. Full bieganie. Dobra. Ajajaj. Yeah, zabójstwo szturmowe. Coraz lepiej mi idzie. Dobra, jeszcze farma. My się tak łatwo nie damy. Przejmują nam jaskinię. Proszę, proszę, proszę. Nie uratują mnie. Nie ma co klikać. I teraz gdzie się narodzę? Dziedziniec, jaskinia, farma. Ja idę do farmy. Oni przejmują... Ja się nie rozstroję, no. Ale dobra. Przejmują jaskinię. To oni sobie dadzą radę. Ja sobie idę teraz na farmę. Muszę uważać teraz. Mogą mnie z każdej strony zajść. Do buty zdążę? O, gitara.
Przejęliśmy spoks. Dobra. Farma przejęta. O, przegraliśmy. Niestety. Ja się starałem. Ja nie byłem najlepszy. Kto był najlepszy? O.
Stand up! Oh, thank you. Get the little shit. And stay down!
Dobra, to był koniec tego odcinka, a więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie.
Bangarang.